Panie trenerze, no fakty są niezaprzeczalne. Siódmy mecz z rzędu ligowy przegrany. Ambicji zespołowi odmówić nie wolno, bo przecież oni walczyli i na pewno nie chcą przegrywać. Jakiś fatum? Jak pan to tłumaczy?
Różne są czynniki, naprawdę, ja już wielokrotnie o tym mówiłem. Przyczyn porażki zawsze jest wiele, tak? Trzeba zaczynać przede wszystkim od siebie, czyli gdzieś tam na pewno jakieś moje decyzje związane z doborem składu, doborem taktyki na mecz. Można też oczywiście doszukiwać się dalej, czyli kwestii kontuzji, zawieszeń, żółtych kartek, ale też nie można tego robić w nieskończoność. Tak na dobrą sprawę dzisiaj <clears throat> brakowało mi gdzieś tam w kadrze meczowej bardzo ważnego zawodnika, jakim jest Kamil Szymczak, ale jednak wiadomo, że nie całe życie na Lechii i na Kamilu Szymczaku będzie się cała Lechia opierała, tak brakuje Artura Mrozińskiego. No ale umówmy się, to jest dwóch bardzo wartościowych zawodników, ale jednak powinien zespół sobie w momentach, nawet kiedy tej jakości troszeczkę jest mniej w zespole, powinien sobie radzić, bo jednak ta 15, 16 zawodników była gotowych do walki, umiejący grać w piłkę, pokazywała to momentami w tym meczu. No niestety, taki jest los, taka jest piłka, taki jest sport. Dzisiaj przegrywamy kolejny siódmy mecz z rzędu, tak jak pan powiedział. To jest niezaprzeczalne i dlatego coś się skończyło, coś się na pewno rozpocznie.
Kończy pan pracę w Lechii Tomaszów, dalej chce pan pracować z tym zespołem? No, kibiców na pewno nie ma pan za sobą, bo...
Zdecydowanie, to nie da się mówić, ale ja się wcale im nie dziwię, tak? Kibice też tym żyją, oni chcą zwycięstw tego klubu, pomimo gdzieś tam złej sytuacji, na pewno 7 porażek rzędu nie pomaga, więc nie mam ich za sobą. Miałem bardzo długo i tak uważam prezesa za sobą, który we mnie wierzył. Mówię, swoją, że tak powiem, osobę pozostawiam i decyzję co do mojej osoby prezesowi, ale gdzieś tam no nie ukrywam, że chcę dobra dla Lechii przede wszystkim, chcę, żeby ten zespół wygrywał. Nie, więc ja na pewno szukam cały czas rozwiązań, ale też nie można w nieskończoność tego szukać. Może ktoś, kto nowy przyjdzie, rzeczywiście będzie w stanie wprowadzić jakąś tam minimalną zmianę i mam nadzieję, że to wtedy zatrybi do przodu. Także mówię, ostateczną decyzję zostawiam prezesowi, ale gdzieś tam pokrótce już mieliśmy rozmowę przed tym meczem i było dla nas wszystkich jasne, że gdzieś tam szukamy w tym meczu punktów. Jeśli je znajdziemy, to myślimy, co robić z tym dalej. Jeśli tych punktów nie znajdziemy, to raczej ta zmiana będzie nieunikniona.
Ambicji wam odmówić nie wolno, woli walki wam odmówić nie wolno, bo to no, po prostu widać, że chcecie, ale co się stało? Jakiś fatum zawisło? Jak to można tłumaczyć tych 7 porażek z rzędu?
Co ja mogę powiedzieć? Jest mi bardzo przykro, że nie zrealizowaliśmy celów, które mieliśmy wyznaczone na początek rundy. Jest to bardzo ciężkie teraz dla mnie udzielać wywiadu i w ogóle po tych 7 porażkach, no ale założę się, że nie ma drużyny na świecie, która nie miałaby swojego okresu, w którym jest bardzo ciężko. No ale musimy się z tego podnieść, tak się hartuje ducha i musimy pokazać, że mamy jeszcze kilka meczy do końca, że w tych ostatnich meczach możemy wywalczyć sobie te 3 punkty, bo wiem, że możemy to zrobić.
W głowie w sytuacjach podbramkowych, że nie idzie i no taka dodatkowa gdzieś presja z tyłu głowy, no chcę strzelić, ale cholera, no po prostu boję się też wziąć odpowiedzialność na siebie, nie ma takiego luzu.
Nie wiem, co mam powiedzieć, może rzeczywiście tak jak pan mówi, brakuje nam trochę luzu. Dochodzi gdzieś tam jakieś napięcie, jakiś może stres, może jakaś presja, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co mam powiedzieć. No, jest mi bardzo przykro i jedyne, co mogę powiedzieć, to przeprosić za te wyniki i powiedzieć, że będziemy się starać w tych ostatnich meczach wywalczyć jak najwięcej punktów. Tyle.